Lubicie konie? My też! I mamy dla Was kilka zaskakujących faktów o tych wspaniałych zwierzętach. Konie potrafią spać stojąc. Tak, tak, słyszeliście dobrze. Mogą nawet drzemać podczas chodzenia. A czy wiecie, że konie mają niesamowity słuch? Potrafią usłyszeć dźwięki, których my nie jesteśmy w stanie wychwycić. To, co może Was zaskoczyć, to fakt, że konie nie mają żołądka. Zamiast tego mają wielokomorowy żołądek, który pomaga im trawić trawę. Konie mają 360 stopni widzenia. Dzięki temu mogą obserwować wszystko dookoła siebie, co jest bardzo przydatne w dzikim środowisku. A czy wiecie, że konie potrafią rozpoznać swoich przyjaciół? Badania wykazały, że konie potrafią zapamiętać i rozpoznać swoich towarzyszy z stada. To tylko kilka ciekawostek o koniach. Zostawcie komentarz, jeśli macie swoje ulubione fakty o tych wspaniałych zwierzętach. A jeśli podobał Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek.